Hipnos z greckiego oznacza sen. Już w starożytności próbowano leczyć ludzi poprzez wprowadzanie ich w stany pośrednie pomiędzy snem a jawą. Powtarzanie mantr, rytuały świętego snu, czy trans, w który wpadano przez wysłuchiwanie monotonnych śpiewów, czy przez wykonywanie monotonnych śpiewów. To wszystko zapoczątkowało myślenie, że w stanie półsnu człowiek jest w stanie dotrzeć do jakiejś ukrytej tajemnicy. Jednak historia nowoczesnej hipnozy zaczyna się w osiemnastym wieku, kiedy to lekarz Franz Mesmer opracował teorię magnetyzmu zwierzęcego. Mesmer twierdził, że w ciele ludzkim i całej przyrodzie istnieje niewidzialna energia, którą można kierować w celu uzdrawiania. Mogła być ona przekazywana poprzez dotyk, gesty czy specjalne techniki. Mesmer wykorzystywał magnesy, którymi machał nad ciałami pacjentów w celu przywrócenia im energetycznej równowagi. Tworzył również buket, takie wanny wypełnione namagnesowaną wodą z żelaznymi prętami, w których kąpiel miała pomóc w krążeniu energii. Choć może to wszystko brzmieć absurdalnie, szczerze mówiąc to brzmi dość absurdalnie, teoria została już dawno temu definitywnie obalona. Mesmer jednak pozostaje jednym z ważnych pionierów praktyki psychiatrycznej. Jest też kluczową postacią, jeśli chodzi o rozwój hipnozy. Badania nad magnetyzmem kontynuowali inni badacze, w tym James Braid, dziewiętnastowieczny szkocki neurochirurg, ale nie w taki sposób, jak życzyłby sobie tego Mesmer. Braid zaczął zastanawiać się nad tym, dlaczego niektórzy pacjenci Mesmera poddani jego technikom potrafili wpadać w specyficzny stan transu. Mimo że teoria magnetyzmu zwierzęcego nie była prawdziwa, to jednak wielu pacjentów deklarowało zmianę w swoim życiu. Pytał więc, co takiego zaszło w ich głowie? Dlaczego tak wierzyli Mesmerowi, że realnie odczuwali zmiany w życiu? Braid odrzucił teorię, jakoby była to tajemna energia, lecz przyjrzał się czynnikowi psychologicznemu. Ustalił, że w pacjentach Mesmera zachodził specjalny stan układu nerwowego. Powstawał wtedy, gdy ktoś intensywnie skupiał wzrok i myśli na jednym obiekcie, aż jego umysł się uspokajał i wchodził w coś w rodzaju snu. Wtedy stawał się znacznie bardziej podatny na sugestie. To doświadczenie nazwał hipnozą.